Witam, znajdujemy się w pracowni fryzjerskiej Zespołu Szkół Odzieżowo-Włókienniczych. W naszej szkole możecie nauczyć się zawodu fryzjera, a dzisiaj pokażę, jak w prosty sposób wystylizować włosy za pomocą prostownicy. Zapraszam do oglądania filmiku. Do wykonania tej fryzury potrzebujemy klips, który nam zepnie włosy, grzebień szpikulec oraz prostownica do prostowania włosów. My wykorzystamy ją tutaj do kręcenia. Podbieram sobie pasmo włosów, zakręcam pasmo włosów wokół osi prostownicy i wypuszczam. Dzięki temu powstaje nam bardzo luźna fala na włosach. Prostownicę mamy nagrzaną do stu osiemdziesięciu stopni. Temperatura prostownicy jest bardzo ważna ze względu na to, żeby podczas prostowania nie uszkodzić struktury włosa. Warto wiedzieć o takim sposobie. Możemy właśnie prostownicę wykorzystać do różnych celów, nie tylko do wyprostowania, wygładzenia, ale również do ułożenia finezyjnej fryzury na różne okazje. Teraz przy użyciu środków do stylizacji możemy wystylizować naszą fryzurę, podkreślić nasz skręt, bądź troszkę go rozluźnić. Jeśli chcesz nauczyć się takich oraz innych sztuczek, zapraszamy, rozwiniemy Twoją kreatywność i pomożemy Ci się stać bardzo dobrym fryzjerem.